Dzień dobry, Anna Trenowska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania poniedziałkowego wydania Kuriera Ostrowieckiego. Już po raz trzeci Starostwo Powiatowe zorganizowało Kiermasz Tradycji Wielkanocnych. W 2015 roku impreza odbyła się na rynku w Ostrowcu Świętokrzyskim, w roku ubiegłym w Kunowie, a w niedzielę gospodarzem kiermaszu była gmina Ćmielów.
Chcemy, żeby tą tradycją zostały objęte wszystkie gminy powiatu ostrowieckiego. Także w przyszłym roku zostaje nam do wyboru albo Bodzechów, albo Waśniów, albo Bałtów. Myślę, w którejś z tych gmin z pewnością czwarta edycja jarmarku tradycji wielkanocnych się odbędzie.
Kiermasz tradycyjnie odbył się w Niedzielę Palmową. Na rynku w Ćmielowie zostały zorganizowane stoiska wystawiennicze oferujące sprzedaż ludowych wyrobów świątecznych i kulinarnych. Impreza była również okazją do przypomnienia wielkanocnych tradycji.
Czas coraz szybciej biegnie, przyspieszamy, zapominamy o wielu ważnych dla nas wszystkich tradycjach. Ta pamięć gdzieś jest ulotna, zmieniają się pokolenia, są coraz młodsze, zainteresowane czymś innym. A właśnie przypomnienie tego, co kiedyś było istotą też towarzyszyło świętom wielkanocnym, jest, myślę, bardzo ważne i istotne, żeby tradycja, która towarzyszyła świętom wielkanocnym, gdzieś nie zniknęła. I to właśnie ma na celu, żeby tego typu przedsięwzięcia jak kiermasz, wyroby, ozdoby, wykonywanie tego, pokazywanie tego młodszym pokoleniom, to jest, myślę, niezmiernie ważna spuścizna kulturowa nasza, która absolutnie świąt wielkanocnych jako takich nie zastępuje, ale pokazuje, że obok świąt wielkanocnych istniała jeszcze cała warstwa kulturowa, którą staramy się podtrzymać.
W części artystycznej zaprezentowały się zespoły ludowe, młodzież szkolna i koła gospodyń wiejskich z okolicznych gmin. Rozstrzygnięto również konkurs na najpiękniejszą palmę wielkanocną powiatu ostrowieckiego.
Jak zwykle na kiermaszu jest wiele różnych atrakcji. Jeszcze nie zdążyłem się ze wszystkimi zapoznać, ale na pewno każdy znajdzie dla siebie coś ciekawego. Są koła gospodyń wiejskich, są domy pomocy społecznej, jest straż pożarna, są różnego rodzaju zakłady, które oferują swoje wyroby, ciasta, pisanki, różne wyroby, palmy wielkanocne. Także zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców. Jest czym wybierać, jest pięknie, kolorowo, pogoda dopisuje, tak jak powinno być na kiermaszu.
W niedzielę w Ostrowcu na rynku odbył się kiermasz pod hasłem Wielkanocny Ryneczek. Organizatorzy przygotowali atrakcje dla całych rodzin.
Miejskie Centrum Kultury przygotowało dla mieszkańców różnorodny program artystyczny oraz konkursy dla całych rodzin. Podczas imprezy można było kupić świąteczną dekorację, przygotować coś według własnego wzoru podczas specjalnych warsztatów plastycznych, a także popróbować wielkanocnych ciast i potraw. Na scenie zaprezentowały się m.in. dzieci ze ostrawieckich szkół i przedszkoli, chór Canto Amici oraz Ad Libitum, zespół Tremolo oraz wokaliści ze studia wokalnego Pandora. Zaprezentowano również Misterium w wykonaniu uczniów Publicznej Szkoły Podstawowej nr 7, a prezydent Jarosław Górczyński oraz przewodnicząca Rady Miasta Irena Renduda-Dudek złożyli mieszkańcom świąteczne życzenia.
W środę w Centrum Edukacji Artystycznej w Kielcach odbędzie się Active Day, organizowany przez członków Ostrowieckiego Zespołu Pomocy Koleżeńskiej. Ma on zachęcić młodzież do aktywności społecznej i realizacji własnych pasji.
Po imprezie Passion Day w Ostrowcu Świętokrzyskim dostaliśmy ofertę współpracy z Kielc i postanowiliśmy zrealizować podobne wydarzenie zachęcające młodzież do wolontariatu i działalności społecznej, tylko tym razem w Kielcach. Jednym z naszych głównych prelegentów, takich gości specjalnych, będzie czołowy polski youtuber Cybermarian. Też warto podkreślić, że jest wiele innych mega doświadczonych prelegentów związanych nie tylko z trzecim sektorem, bo do współpracy zaprosiliśmy kilka różnych, zupełnie odmiennych światów, które myślimy, że wzajemnie się uzupełnią i ten cel, który my chcemy osiągnąć, czyli zachęcenie młodzieży do działalności społecznej, przekazanie im ogromnej dawki inspiracji i powera, zostanie osiągnięty dzięki tej różnorodności naszych prelegentów. I oprócz Cybermariana, który jest youtuberem, który nagrywa tam filmiki w sieci, ale również angażuje się wolontariacko w różnego rodzaju fundacje i o tym będziemy głównie opowiadać. Pozostali prelegenci to Katarzyna Cukierska, tutaj z Ostrowca, prezes Przestrzeni Inicjatyw Społeczno-Kulturalnych. Mamy Michała Brauna, który już był tutaj u nas w Ostrowcu i opowiadał o projektach międzynarodowych. Podobne wystąpienie zaprezentuje w Kielcach. Mamy Magdalenę Malec, inicjatorkę powołania Młodzieżowej Rady Miasta Kielce. Też bardzo młoda osoba, mega doświadczona, jeżeli chodzi o działalność społeczną i wolontariat, która postara się trochę o tym opowiedzieć, o tym wolontariacie z perspektywy młodych ludzi. Oprócz tego zaangażowaliśmy ponownie Piotra Koziola z Opola. Mamy też Kamilę Drezno, uczestniczkę programu Dancing with the Stars, Taniec z Gwiazdami, która po uczestnictwie w tym programie postanowiła założyć swoją własną Akademię Tańca i opowie o tym właśnie, jak od tańca do kobiety przedsiębiorczej doszła, bo dostała taki tytuł w powiecie kieleckim i w województwie świętokrzyskim, także też naprawdę Mega sukces. Jeżeli chodzi o warsztaty, bo też takie przygotowaliśmy podobnie jak w Ostrowcu, to będzie ich czwórka do wyboru dla uczestników, dogodnie dla swoich tam potrzeb, rozwinięcia swoich kompetencji. I tutaj zachęcamy bardzo do uczestnictwa w warsztatach z projektów międzynarodowych, które zostaną przygotowane do młodzieży. Trochę pan Michał Braun opowie o tym, jak te projekty pisać, jak te projekty realizować później. Też taka ciekawostka, my jako młodzież jeszcze niepełnoletnia napisaliśmy taki projekt do Unii Europejskiej i dostał grant 52 tysiące na tydzień, więc to jest mega ogromna kasa na mega krótki czas, którą można tam wykorzystać na ten projekt, więc naprawdę warto, naprawdę warto, bo na 300 projektów przechodzi średnio 100 projektów, także jest 1/3 prawdopodobieństwa, że taki projekt gdzieś tam z Ostrowca przejdzie, więc też warto wybrać się na te warsztaty. A oprócz tego są pozostałe 3 warsztaty z Katarzyną Cukierską o wytyczaniu celów, z Barbarą Biskup o współdziałaniu w grupie i z Magdaleną Malec o problemach współczesnej młodzieży, na które zapraszamy głównie młodzież. Jeżeli chodzi o wstęp na wydarzenie, jest całkowicie bezpłatny. Tak jak było w Ostrowcu, obowiązuje rejestracja. Jeżeli ktoś nie zdąży tego zrobić, to zapraszamy na miejscu do naszych stanowisk rejestracyjnych, gdzie po prostu ludzie to zrobią. Wydarzenie się odbędzie 12 kwietnia o godzinie 9 w Centrum Edukacji Artystycznej CEART przy ulicy Krakowskiej.
Nasza impreza jest skierowana głównie do młodzieży gimnazjalnej i ponadgimnazjalnej. Oczywiście też zachęcamy studentów. Cała impreza jest otwarta, więc może przyjść każdy, kto chce, ale głównym naszym celem jest zachęcenie młodzieży do działalności wolontariackiej i do pójścia za swoją pasją. Bo jak to się mówi, żeby być wolontariuszem, trzeba mieć pasję do tego wolontariatu. Chcemy pokazać po prostu młodzieży tego, że u nas w Polsce też można coś zyskać, też można coś robić i wcale nie trzeba po szkole gdzieś wyjeżdżać poza granicę i szukać pracy, bo równie dobrze dzięki temu wolontariatowi można dostać różne papierki, różne doświadczenie u nas w mieście, u nas w miastach, u nas w Polsce.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki ogłasza przetarg ustny nieograniczony odbywający się według regulaminu wewnętrznego spółdzielni na ustanowienie odrębnej własności lokali mieszkalnych położonych na osiedlu Rosochy 17/2 o powierzchni użytkowej prawie 48 m2. Lokal składa się z dwóch pokoi, kuchni, przedpokoju, łazienki z WC i jest usytuowany na parterze. Do lokalu przynależy piwnica o powierzchni blisko 3,5 m2. Cena wywoławcza wynosi 99 360 zł, a wadium to 5000 zł. Kolejny lokal znajduje się na osiedlu Rosochy 92/1, powierzchnia użytkowa prawie 61,5 m2. Lokal składa się z trzech pokoi, kuchni, przedpokoju, łazienki z WC i jest usytuowany na parterze. Do lokalu przynależy piwnica o powierzchni niewiele ponad 3 m2. Cena wywoławcza wynosi 109 250 zł, a wadium to 5500 zł.
Przetarg odbędzie się 26 kwietnia o godzinie 9 w siedzibie spółdzielni w pokoju nr 18. Wadium należy wpłacić w kasie spółdzielni do dnia 25 kwietnia. Przed przystąpieniem do przetargu należy zapoznać się ze specyfikacją istotnych warunków przetargu w pokoju nr 18 oraz ze stanem technicznym lokalu w dni robocze w godzinach od 8 do 14 w uzgodnieniu z pracownikiem administracji w siedzibie spółdzielni w pokoju nr 4. Wpłaty wylicytowanej ceny nabycia lokalu należy dokonać w terminie do 30 dni od daty odbycia się przetargu. Po dokonaniu wpłaty zostanie zawarta notarialna umowa o ustanowienie i przeniesienie odrębnej własności lokalu. Powyższa czynność nie podlega podatkowi od czynności cywilnoprawnych. Wynagrodzenie notariusza za ogół czynności notarialnych dokonanych przy zawarciu umowy przeniesienia własności lokalu oraz koszty sądowe w postępowaniu wieczystoksięgowym obciążają nabywcę. Szczegółowych informacji udziela zespół członkowsko-samorządowy spółdzielni w pokoju nr 18 i pod numerem telefonu 41 262 44 13.
Niestety nie udało się siatkarkom KSZO Ostrowiec uchronić przed meczami barażowymi o utrzymanie się w Orlen Lidze. O porażce w dwumeczu z Legionovią przesądził złoty set.
Przed tygodniem drużyna KSZO przegrała w Legionowie 1-3. W sobotę siatkarki z Ostrowca odrobiły stratę, wygrywając 3 sety w stosunku do 23, do 26 i do 18. O tym, który zespół zagra w barażach, musiał zadecydować złoty set. Decydujący o pozostaniu w Orlen Lidze rozpoczął się on pomyślnie dla gospodyń, gdyż KSZO prowadził już nawet 4-1, ale niestety rywalki szybko odrobiły stratę i wyszły na prowadzenie. W końcówce seta prowadziły już różnicą 3 punktów i mimo ambitnego pościgu ostrowieckich siatkarek nie dały sobie odebrać zwycięstwa. Złoty set zakończył się wynikiem 15-13 dla Legionovii.
Spokojny nie byłem po dwóch pierwszych setach, nie wykorzystaliśmy swoich szans. W pierwszym secie w połowie prowadziliśmy 4 punktami, nie potrafiliśmy dowieść tego do końca, przegraliśmy 3. Drugi set pomyśli od początku na naszą korzyść, końcówka 24-22, niby wszystko w zasięgu ręki i niestety nie udało się tego dowieść do końca. No, dziewczyny są młode, no, myślę, że nie zawsze krzyk pomaga, trzeba zachować spokój, tym bardziej, że grały przyzwoicie przez te dwa sety, także drobne błędy, które się zdarzyły, powiedziałem o tym, że co należy poprawić. Trzeci set faktycznie zaczęliśmy źle, bardzo źle nawet i potem już się posypało nasza gra, stąd nasze zmiany w zespole, żeby dziewczyny ochłonęły trochę, żeby nie dołowały się do końca seta. No, początek Złotego seta, bo nie czwartego, tylko złotego, też niefortunne, ale dziewczyny pokazały, że mają charakter, potrafią się pozbierać i w trudnych sytuacjach radzą sobie z takimi problemami.
No było na pewno bardzo blisko, bo trzy sety pokazały, że zespół wychodził z sytuacji ciężkich. W jednym, gdzie przegrywaliśmy naprawdę, można powiedzieć, mogliśmy ten set już stracić, ale jednak wytrwały i grały bardzo, można powiedzieć, pozytywną siatkówkę. No, tiebreak to już wiedzieliśmy, że to będą duże nerwy, ale ten tiebreak się zaczął dla nas wyśmienicie i żałujemy, bo to nasze trzy błędy spowodowały, że zespół nas doszedł na 7-7. No, mogło być 5-2, mogło być za chwilę 6-7, 2 czy 8 i generalnie set byłby nasz i no, zabrakło takiej, myślę, że spokojnej głowy. No. Chciały bardzo, bo to widać, no, przeżywają to, my wszyscy przeżywamy, bo przecież wiadomo, że ta siatkówka dla nas jest na daną chwilę życiem i walczyliśmy o życie swoje, no ale zabrakło tego właśnie, tej troszeczkę takiej swobody i przejrzystości w tym, można powiedzieć, czwartym secie złotym.
Najlepszą zawodniczką meczu została wybrana Monika Bociek z Legionovii.
Na pewno bardzo ciężki mecz. Przyjechałyśmy tutaj, tak jak powiedziałam kiedyś, ostatni mecz grałyśmy, żeby walczyć, teraz już przyjechaliśmy po wygraną. Udało nam się, nastawiałyśmy się, żeby wygrać te dwa sety, nie spodziewałyśmy się, że doprowadzimy do tego złotego seta. Cieszymy się, że wygrałyśmy go, bo naprawdę to był bardzo ciężki mecz, pełen emocji, złości, wszystkiego.
Przed siatkarkami KSZO pozostały do rozegrania mecze barażowe do trzech wygranych z mistrzem pierwszej ligi Wisłą Warszawa. I to one ostatecznie zdecydują, który zespół wystąpi w przyszłym sezonie w Orlen Lidze.
Znamy ten zespół mniej więcej, bo wiemy, jakie te dziewczyny tam grają i to są, część z nich na pewno grała, dwie czy trzy grały w Orlen Lidze i grały na przyzwoitym poziomie, ale no wiadomo, że no chcemy zrobić wszystko, żeby się jak najlepiej przygotować.
I to już wszystkie informacje, które dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę. A kolejne nowe wydanie jutro o stałej porze. Serdecznie zapraszam.